Że jeszcze oprócz tego, że ten bursztyn patrzę, to też patrzę jeszcze. No drewienek już tak nie zbieram, nie? Ale patrzę węgiel, nie? O, węgiel. O. O. Nie, to jest drewienko fajne do akwarium. No. Tu chciałem pokazać, tak morze przykrywa te, czyli piach, fale, później tak przykrywają to. Takie delikatne jak są. No. Tak to wygląda. Ale to jeszcze przyjdzie jakiś sztorm tam na pewno. No, to jest przykryte. Kiedyś takim, nawet takim małym znalazłem większą sztukę. Ale taki był ciemny i ledwo go było widać. Dlatego nie zauważył go. Nie zauważyli ludzie. Ciekaw, czy odlecą te mewy. Ja będę tutaj przechodził z moim... Przejeżdżał z moją maszyną. Na razie nie. Ale już tam się szykują.
O, no niestety. Co tutaj? Nic nie ma. Także akurat nie jest aż tak słoneczny dzień, ale jest ciepło. Chociaż jeszcze zima. Chociaż jeszcze zima jest. Tam gdzie mewy pójdę zobaczyć. To wiadomo, tam śmieć jest. Stary śmieć jeszcze. Zobaczymy. Tam też ludzie są. Ale tak to jak tam kopię w tych miejscach, gdzie pokazuję, to tam też takie po prostu musiały być, ale w dawnych czasach tam 1000, 2000 czy ile tam tysięcy lat temu takie niecki, gdzie się zbierały po prostu te takie miejsca, gdzie ten śmieć się zbierał. Tylko że tego śmiecia musiało być wtedy bardzo, bardzo dużo, drzewa, wszystko. I teraz jest tego mniej. Więcej śmieci jest od ludzi, ale takie patyki to musiało być tego mnóstwo. No i bursztynu było więcej oczywiście, bo wtedy to nikt tego nie zbierał praktycznie, no ale więcej i większe sztuki oczywiście.
No dzisiaj trochę jest wyeksploatowane to miejsce, co jest w morzu, ale daje dalej, nie? I będzie przez setki lat dawać. Ale to główne to zostało wypłukane, wymyte w zamierzchłych czasach. I między innymi tam, gdzie pokazuję, to tam właśnie takie miejsce jest, gdzie tam wydmy przykryły to ponad 10-metrową po prostu warstwą piachu. No. Dobra. I nadal tego tam jest mnóstwo oczywiście.